Cześć, tu Jessi, witam Was bardzo serdecznie na długo, długo, długo wyczekiwanym filmie na moim kanale i dzisiaj jest ze mną Kato. Dzisiaj pokażemy Wam taki nasz typowy dzień w stajni. Musimy ogarnąć paszarnię, zrobić pudełka, zrobimy Kato też małe spa i do tego będziemy mieć trening na halterze. Wczoraj już się odbył pierwszy taki próbny i poszło nam naprawdę fajnie, więc zobaczymy, jak będzie. Oczywiście jeżeli lubicie nasze filmy, to nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i zostawić łapkę w górę, bo to ogromnie wspiera, także lecimy. Ogólnie Kato zostaje jeszcze na pastwisku na czas ogarniania rzeczy w stajni, później po niego przyjdziemy i będziemy robić właśnie spa i pójdziemy sobie poćwiczyć, bo moje plecy nie plecują. <laughs> Nogi nogują, tak. Więc tutaj jest box Kato i generalnie wejdę, bo jest czyściutko. I generalnie ma bardzo duży boks i to jest super, bo mnie zależało na tym, żeby koń stał w dużym, przestronnym boksie. Ma też okienko, które może być praktycznie cały czas otwarte. Wiadomo, że w okresie jesienno-zimowym będziemy je przymykać. Z rzeczy, które pojawiły się w boksie, to przede wszystkim zabawka, którą Kato uwielbia, a dużo ludzi się śmiało, że kupiłam mu zabawkę jak dziecku. Ale to są zabawki e, dla koni, więc on po prostu bawi się tymi sznurkami, co zresztą widać po tym, jak bardzo są wymemłane i obślinione. Więc ma taką zabawkę. E, kupiłam mu też do boksu sól himalajską do lizania i też ją będzie trzeba umyć. No i standardowe wyposażenie, czyli żłób i poidło i cała sterta sianka. Tutaj jest nasza paka, stoi sobie naprzeciwko boksu, na górze są jego wiaderka z jedzeniem i zrobiłam mu takie e, słodkie naklejki. Tu poproszę o close up na te piękne naklejki po prostu. Zaczynając oczywiście od tego, że jest jesień, więc w pace <laughs> są termosy z herbatą, na zdrowie. E, tak, w pace oprócz tego, że mamy herbatkę, o której przed chwilą wspomniałam, znajduje się parę ważnych stref i nie zwracajcie uwagi na to, jaki na razie jest tutaj bałagan, ja to naprawdę sprzątam, musicie mi wierzyć na słowo. E, ale wiadomo, że jak się robi dużo rzeczy i też w mojej pace mieszka kilka <laughs> osób obecnie, e, no to ten bałagan jednak się robi. Tutaj mamy półkę ze wszystkimi suplementa-, suplementami? Nie suplementami, kosmetykami i rzeczami do pielęgnacji siodła, ogłowia. I tu mamy smołę bukową i to pachnie jak oscypek. Jakby pachnie jak oscypek i żeby nie było, że ja ściemniam, dam to <laughs> powąchać mojej kamerzystce i ona powie, czy pachnie jak oscypek.
<laughs> O, jaki wędzony!
No właśnie, więc to pachnie jak, jak oscypek po prostu. I co? I tutaj mamy generalnie maści na otarcia, mamy odżywki i z odżywek to mogę Wam polecić tą z Ekusa, bo Kato uwielbia po prostu wkładać grzywę we wszystko, w co się da, a ta odżywka sobie świetnie z tym radzi i nawet jak ma takie kołtuny od kantara czy od ogłowia, to jesteśmy w stanie bezproblemowo to rozczesać, więc ta odżywka jest top. Oprócz tego mamy jeszcze spray do sierści, taki nabłyszczający i pamiętam, że <laughs> kiedyś po kąpieli wypsikałam Kato i wiecie, on był taki totalnie błyszczący, ja znajdę gdzieś filmik i Wam pokażę.
I on po prostu taki błyszczący poszedł na pastwisko i zrobił z siebie kotlecika w panierce, więc cała moja godzinna pielęgnacja poszła w... <laughs> ponieważ Kato postanowił się wytarzać i być cały w tym piasku. Ale polecam bardzo, bo to też jest coś, co jednak nabłyszcza tą sierść i widać ten efekt od razu. I najlepiej robić to właśnie po kąpieli. Tutaj mamy kask, e, taka chyba standardowa rzecz. Dostał od mojej mamy całe wiaderko smaczków <laughs> z końskiej cukierenki. To są smaczki bez cukru... Chwila. To są smaczki z końskiej cukierenki bezcukrowe, ponieważ, no, tak jak pewnie wiecie z mojego Instagrama lub TikToka, Kato ma dużo energii, więc cukier nie jest mu do niczego potrzebny absolutnie. E, natomiast ma całe wiaderko właśnie smaczków takich zimowych na, na odporność na inne rzeczy, więc one są bardzo spoko. <clears throat> To jest, słuchajcie, krzyk mody. Najlepszy <laughs> na jesień, czyli kalosze, bo pastwisko mamy po prostu na samym końcu i tam wiecznie jest błoto, więc już kaloszki wyleciały. E, mamy oczywiście w pace jeszcze szczotki, które są teraz przykryte moim jedzeniem i tutaj są w pudełku, jest siodło, e, jest podkładka i nie mamy na dzisiaj czapraka, ale pożyczymy najwyżej od kogoś, bo <laughs> oba były brudne i je wrzuciłam wczoraj do prania, nie myśląc o tym, że nie wyschną. Więc będziemy musieli od kogoś sobie pożyczyć po prostu czaprak. No i z takich rzeczy, no to tutaj wisi halter i ogłowie. Halter ma nowy, już uwalony cały. I teraz zabieram Was do magicznego miejsca, które konie lubią najbardziej, czyli do paszarni. I tutaj jest regał Kato, tutaj mamy wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy. Jest musli, jedno, drugie, ponieważ tak jak mówiłam w poprzednich filmach, szczególnie na TikToku, Kato miał wizytę dietetyka i zmienialiśmy mu właśnie dietę, więc miał stare musli i nowe przejściowo mieszane, żeby nie zrobić mu szoku w żołądku. Mamy reformina z witaminkami, suplement na stawy, drożdże, probiotyk, jest biotyna na kopyta, oczywiście są też marchewki, które widzę, że muszę wyciągnąć zaraz z tego worka, bo się zapocam. A tutaj dodatkowo są jakieś jeszcze akcesoria, jest waga kuchenna i jest łopatka taka do mieszania. Tutaj mamy sieczkę i sieczkę mamy z e, Kamplona, natomiast jeszcze jej nie otworzyliśmy, bo korzystaliśmy z tej starej, którą dostaliśmy, jak kupiliśmy konia. Więc tak to wygląda i generalnie później zobaczycie, jak mniej więcej przygotowujemy to jedzenie, a jeżeli oglądacie mnie właśnie na innych socjalach, to pewnie już gdzieś Wam się to prze... Więc to też nam się przyda do wycierania. Bo dzisiaj raczej nam nie wyschnie, jak w lato na słońcu się wystawiało na chwilę po prostu rozłożone pudełka i wszędzie w całej stajni leżały po prostu wiaderka, pudełka, kontenerki, bo ludzie sobie myli i to za chwilę było suche, więc można było z powrotem nakładać paszę czy inne rzeczy. Więc to zabieramy i czy coś jeszcze? Uwaga, moją wieżę muszę przymknąć.
Także idziemy na dwór. Znaczy ogólnie pudełka w stajni nie mają jakiegoś ups, dużego problemu, w sensie nie brudzą się aż tak, ale mamy bardzo dużo ptaków, które niestety y, obierają wiaderka koni na cel. I później wszystko jest z kupy ptasiej. Takiej, wiecie, żrącej, zmodyfikowanej <laughs> genetycznie. Bo ja nie wiem, co te ptaki jedzą, ale... W ogóle chciałam opowiedzieć historię o widłach i gołębiu, ale to jest family friendly content, więc... No, wyczyściłyśmy wszystkie wiaderka. Nie jest może idealnie, ale tak jak mówię, zaczyna nam padać na głowę. Więc e, zaraz rozwiesimy gdzieś pranie <laughs> do wyschnięcia. E, I damy też wiaderka, żeby ta wilgoć chociaż odparowała z nich. I później będziemy robić jedzonko. I chciałabym dzisiaj zrobić trochę porządek w pace, więc pewnie wyniesiemy śmieci. Takie stojenne porządki. Na razie rozłożyliśmy pudełka pod paką, żeby sobie odparowały. I bierzemy się za część drugą porządków. A tutaj e, szorowane są jeszcze ochraniacze, bo suszyły się pod boksem i Kato chyba wypluł na nie całe siano, które miał. Bierzemy się teraz za uprzątnięcie tego wszystkiego, co jest na pace, bo tu wylądowały jakieś rzeczy, które do nas generalnie nie należą. No i uprzątniemy to wszystko. Mamy dużo słomy, jakieś wiaderka nie nasze, jakaś maska, która też do nas nie należy, więc tym się zajmiemy. I pokażę Wam efekt po prostu już, jak to wszystko będzie wyglądać. I później opowiem Wam trochę w ogóle o tym, jak to się stało, że Kato trafił do mnie. Muszę się wspomóc, bo po prostu jest to okropnie obleśne, co jest na tej pace. To, tak. Trzeba sobie po prostu wsadzić rękawiczkę na łapę. Pożyczymy sobie wiadro i zgarniemy najpierw to, bo nie chciałabym, żeby to spadło mi na rzeczy.
Three hours later.
Dobra, udało się trochę doczyścić to gniazdko i kabel. Jeszcze wyczyścimy ten korytarz na kabel tutaj. Jestem ciekawa, od czego to się tak wszystko pobrudziło. Ale to nie jest taki brud, który by był tutaj wżarty, tylko on po prostu jest przyklejony jakby, nie? Chwilowa przerwa na jedzenie, bo roboty jest dużo i ciut ciut. A Majka ma suchego pączka. Tu mamy herbatkę. A tu mamy takie przesłodkie mini baziki. Cudowne są. Na osłodę tej przepięknej, jesiennej, okropnej pogody. <laughs> Dobra, jak już ogarnęliśmy w pace i zrobiłyśmy porządek na górze, to pójdziemy teraz zrobić pudełka dla Kato, więc zapraszam. Żeby tylko jakiś pająk na mnie nie spadł, proszę. I zaczynamy od przesegregowania sobie pudełek yy, i zawsze po lewej stronie daję sobie na wieczór, a po prawej na rano, bo delikatnie się różni ogólnie jego dieta. Ma na rano i na wieczór trochę inne dawki i do tego jeszcze wieczorem dostaję biotynę, a rano reformin, którego już wieczorem mu nie daję.
I będzie mi potrzebna oczywiście moja piękna kuchenna waga. Jaka sieczka!
O, jaka ładna!
Jaka niepląca! Proszę sprzątać po sobie, idę. Dobra, już będę taka, wiesz.
Nie, to tylko połowę może, tylko po sobie.
Nie no dobra, już wymiotę to wszystko. Dobra, to mamy sieczkę i trocinę, które musimy jeszcze wynieść na strych, żeby tutaj nie przeszkadzały. Są śmieci do wyrzucenia i Maja z kupozbieraczką. Także bierzemy się jeszcze za to. Pudełka już są zrobione, ładnie to wszystko wygląda. W pace posprzątane, tu powycierane, tu pozamiatane. Także serwis sprzątający poleca się na przyszłość i idziemy zrobić sobie chwilę przerwy, a później będziemy działać dalej. E, co mam na sobie? To tak, bluza z cztery F A, uwaga, bo to jest, wiecie, warstw to jest mnóstwo. T-shirt z H M U, jakiś zwykły stary. Pod t-shirtem jest normalnie e, termiczna koszulka. Bryczesy zimowe. Mamy dzisiaj dwudziestego trzeciego września bodajże, a ja już mam zimowe gacie, bo jest mi po prostu zimno. Do tego skieta, proszę bardzo, i stare New Balance, które kiedyś miały nigdy stajni nie widzieć, ale zobaczyły raz, więc już zostały tymi, wiecie, stajennymi, nie? No, więc skieta jest, spodnie są, tak, jest mi ciepło, później będę fancy wyglądać na jazdę, t-shirt jest po to, żeby nie uświnić koszulki, bo, bo, bo robimy porządki gruntowne. Pięknie będzie.
Raz na ruski rok się przyda. Zrobić porządek.
Cięcie. Właśnie wniosłam na strych przy pomocy uprzejmej pani worek trocin. I jeśli myśleliście, że trociny ważą mało, to ja też tak myślałam, ale czułam się, jakbym ciągnęła za sobą dorosłego człowieka. I muszę przemyśleć swoje życie, zanim zejdę na dół. Krótka przerwa w bistro na herbatkę zimową. Boże, jaka piękna! Miodek. Tak. I moje cappuccino X X L, bo trzeba zebrać energię. Przyprowadziłyśmy już Kato do boksu, także zaraz przygotuję mu sieczkę z marchewką, którą zawsze dostaję przed treningiem i weźmiemy się za czyszczenie. Chciałabym go porządnie wyczesać, nałożyć mu odżywkę na grzywę, zrobić mu nogi, więc mam nadzieję, że sobie da i pójdziemy sobie na pół godzinki stępa przed treningiem, więc myślę, że to jest dobry plan. Katuś, chcesz się popatrzeć tutaj? <laughs> Zawstydził się chyba. Cześć! Dzień dobry, mordko. Am niom niom. Sianko jest najważniejsze, wiadomo, wiadomo.
Pożyczyliśmy czapraczek, także teraz Kato będzie w takim niebieskim śmigał. Ubieramy mu halterek i się wybieramy na trening. Kato pojawił się u mnie tak naprawdę pod koniec czerwca przez zupełny przypadek i kto obserwuje mnie na Instagramie, to już pewnie tę historię milion razy słyszał. Natomiast wszystko zaczęło się od tego, że ja gdzieś tam rozglądałam się za koniem do kupienia, ale plany były takie, by zrealizować to dopiero w przyszłym roku. Natomiast któregoś dnia zostałam poproszona, aby przyjechać wcześniej do stajni i pomóc zrobić zdjęcia konia, który właśnie na sprzedaż miał być przeznaczony. I generalnie jak przyjechałam, to jeszcze nie wiedziałam, że to będzie ta sytuacja, z której wyjdę biedniejsza o dużo. Natomiast Kato spodobał mi się już od właśnie momentu, kiedy robiliśmy te zdjęcia, kiedy zaprowadzałam go później po tych zdjęciach na pastwisko i stwierdziłam, że może to jest właśnie ten koń, na którym chciałabym spróbować się przejechać, więc umówiłam się na jazdę próbną. No więc w sumie na tej jeździe, jak już siadłam w siodło, to wiedziałam po prostu, że między nami kliknęło i że ten koń jest tym koniem, który mi właśnie pasuje i odpowiada, w jaki sposób on się porusza, zachowuje i tak dalej. I tutaj było troszkę zawahania, ponieważ Kato jest sześcioletnim fullblutem, a ja całe życie słyszałam, czy całe życie, <laughs> rok, kiedy jeździłam konno, żeby na pierwszego konia nie kupować właśnie młodego konia, tym bardziej fullbluta, ale gdzieś tam serducho podpowiadało, że to będzie dobry wybór, więc postanowiłam na to postawić, dogadaliśmy się i tak oto Kato stał się moim koniem. I tutaj chciałabym poruszyć taki temat y, odnośnie hejtu, który wylał się na mnie właśnie przez to, że kupiłam sobie pierwszego konia po roku jazdy, bo uważam, że to, co ludzie pisali i w jaki sposób wyrażali się na temat mojej decyzji, nie było krytyką, nie było słowami, które miałyby w jakikolwiek sposób wesprzeć mój proces posiadania konia i opieki nad nim, tylko to był po prostu czysty hejt. Tam nie było rad, co zrobić, żeby ten koń miał lepiej, tam nie było rad, w jaki sposób się nim opiekować, tam były po prostu bardzo niefajne teksty odnośnie tego, że ta decyzja była, no może nie będę po prostu cytować. <laughs> Także myślałam po prostu, że jeżeli ludzie uważają, że może mi brakować jakiejś wiedzy, to po prostu powiedzą mi o tym, na co zwracać szczególną uwagę w kwestii na przykład właśnie żywienia, obejścia z koniem i tak dalej. Natomiast to się nie wydarzyło i w zamian za to otrzymałam bardzo dużo negatywnych komentarzy na temat właśnie swojego, swojej decyzji zakupu konia i tak dalej. I powiem szczerze, że w pewnym momencie było mi przykro, natomiast dużo osób okazało mi wsparcie i wyjaśniło, że w środowisku jeździeckim niestety tak po prostu jest. Jest to strasznie smutne, że ludzie potrafią tak dogadywać innym i oceniać ich, nie znając ich tak naprawdę, ponieważ przez cały rok, kiedy jeszcze nie miałam swojego konia, jeździłam w rekreacji w jednej stajni, później w drugiej. Chodziłam na kursy, na szkolenia z pomocy przedweterynaryjnej, z różnych technik żywienia koni i tak dalej. Zajmowałam się też tym przy koniach prywatnych, jak i szkółkowych na wolontariacie. Więc jakby cały czas to obejście z tym koniem było.
Dodatkowo trenowałam dwa trzy razy w tygodniu regularnie z siodła, więc też doszkalałam swoje umiejętności i wydaje mi się, że ludzie po prostu nie widzieli tej pracy, którą włożyłam do tego, by być odpowiedzialnym <laughs> właścicielem konia. Więc tak, Kato ma wszystko, co jest mu potrzebne. Ma zapewnioną opiekę specjalistów, zarówno w kwestii weterynaryjnej, jak i ma swojego kowala, ma panią dietetyk, która opiekuje się jego żywieniem. Mamy również trenerkę, która wspiera nas nie tylko w treningach z siodła, ale również w treningach z ziemi, ale i w takim ogólnym po prostu obejściu z koniem i podpowiada mi często, jeżeli coś się na przykład dzieje, jak powinnam zareagować w danej sytuacji. Więc wydaje mi się, że mimo tego, jak bardzo ludzie chyba nie chcieli, żebym miała swojego konia, to ja się cieszę, że podjęłam tę decyzję i że Kato jest ze mną, bo po trzech miesiącach po prostu nie zmieniłabym zdania. Jakby jeszcze raz cofnęła się w tamten moment, to na pewno bym go jeszcze raz kupiła i jeszcze raz, i jeszcze raz, bo teraz nie wyobrażam sobie po prostu życia bez niego. To już wszystko w dzisiejszym filmie, także mam nadzieję, że Wam się podobało, że w końcu udało się spełnić tą obietnicę i nagrać film właśnie z Kato. Mieliście okazję zobaczyć i trening, i takie trochę życie stajenne, czyli właśnie te porządki, ogarniania pudełek i wszystko to, co właściciele koni muszą robić, czego w rekreacji robić no nie trzeba raczej. Więc dzięki jeszcze raz za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku i nie zapomnijcie zostawić suba, jeżeli chcecie oglądać dalej vlogi z życia stajennego, a będzie ich teraz coraz więcej, więc wracamy do zabawy. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym filmie.